Teraz przenosimy się do Zagnańska. Trwa tam jeszcze święto polskiej niezapominajki. To spotkanie pod Dębem Bartkiem było planowane dużo, dużo wcześniej. Wtedy niestety nie odbyło się, ponieważ nie dopisała pogoda. Dziś żadnych przeszkód już nie było.
Ekologia to jest to, z nią się żyje każdy dom.
Przypuszczam, że wychowuje pani rzeszę przyszłych opiekunów Bartka.
Taką mam nadzieję. Koncentruje się tutaj właściwie ta myśl ekologiczna wokół niego jako symbolu mocy, potęgi i takiej właściwie trwałości.
Karolina Grudzień, Marysia Kurek, Samsonowa. Dzień Niezapominajki. No tutaj wszyscy przyjeżdżają, śpiewają piosenki, bawimy się, jest fajnie.
Macie ze sobą...
Witam.
Twórca Polskiej Niezapominajki. Bardzo cię prosimy, powiedz nam co nieco.
No, myślę, że nie tylko ja, nie tylko ja. Ten pomysł się urodził w naszym kraju, również wśród radiosłuchaczy całej Polski. Serdecznie Państwa pozdrawiam hasłem Darz Bór!
Pozdrawiamy i my.
Tak jest. Bo proszę Państwa, my musimy o jednej rzeczy pamiętać. Jesteśmy gośćmi lasów państwowych. Lasy unikalne w skali Europy, bo państwowe, czyli nasze, jak i nas wszystkich. Dlatego, że wystarczy, no ja wiem, parę kilometrów od was to odjechać, żeby zobaczyć, co się w tych lasach naszych dzieje. I czujemy się dzisiaj gośćmi lasów państwowych. Ja się bardzo cieszę, że lasy państwowe przyjęły protektorat dla pomysłu Święta Polskiej Niezapominajki, które od 10 lat funkcjonuje w kraju. Powoli idzie do przodu, ale idzie. Mówili nam nasi przeciwnicy, że walentynek to nie przekonasz, a ja już się w tej chwili cieszę, że mam 800 szkół w całej Polsce, że mam 15 miast. Wśród tych miast jest i Szczecin, i miasto. O! A będziecie dzisiaj śpiewały? Otóż to. Także widzicie Państwo, zapowiada się nam znakomita zabawa dzisiejsza. Ale to jest tak, ja powiadam, zabawa pożyteczna. Bo my musimy stąd, z tego miejsca, ponieść w Polskę szacunek do lasów, szacunek do przyrody, że jesteśmy cząstką przyrody, że ten kwiatek musi nas uczyć nie tylko szacunku do przyrody, ale również miłości bratniej, miłości do ludzi, serdeczności, pamięci o rodzinie, o kraju, o ojczyźnie. Do tego wszystkiego ma służyć niezapominajka jeszcze przez 100 lat, albo może jeszcze i dłużej.
Czy życzę wam miłej zabawy, życzę wam wygranych konkursów, a pamiętajcie o tym, że moja strona internetowa, która się nazywa www.niezapominajki.pl, to właściwie już jest moje nazwisko.
Gotów?
Ja się powinienem przedstawiać nie Andrzej Zalewski, tylko www.niezapominajki.pl. Zresztą to nam grozi. Jeszcze kilka godzin temu miałem trudną rozmowę z moim aniołem stróżem i powiedziałem: mój przyjacielu, ja muszę mieć w Jedlni od 11 słońce. Jest! Życzę miłej zabawy!
Brawa dla pana Andrzeja i duże brawa dla pana Andrzejowego Anioła Stróża. Moi drodzy, a ja jak tutaj szedłem do was, to spotkałem takiego młodego człowieka, który już za chwilę po raz pierwszy zabrzmi specjalnie dla wszystkich. Panie i panowie, dzieciaki, to specjalnie dla was fanfara leśna.
Idziemy dzieci sadzić? Tego cisa? Nie, nie łobuziaki.